O, jesteśmy kolejny raz w tym miejscu, w którym skończyłem. A winda już pojechała. I ta jedna kamera i migające światło. Witajcie w, uwaga, ostatnim odcinku z Outlasta. Nie ukrywam, że trochę mi smutno ze względu na to, że to jest ostatni odcinek, bo bardzo dobrze wspominam Outlasta. Spokojnie! No. I nagrywanie tej serii dla mnie było praktycznie jak przechodzenie go od nowa. Go naprawdę uwielbiam. Jak widzicie, jesteśmy już w laboratorium. I dzisiaj stoczymy ostateczny pojedynek z Walriderem. Mamy notkę. Mamy notkę, wybaczcie za laga. Jest to duma wiedzy. Człowieku, krzyknąłem, jak głupi jesteś w swojej dumie z wiedzy. Zaprzestań, nie wiesz, co mówisz. Wypadłem z domu zły i niezaniepokojony. Wycofałem się i podejmowałem nad innym sposobem działania. Trochę nie rozumiem. Frankenstein? Albo współczesny Prometeusz z osobistych dokumentów doktora Wernickiego. Ja nie będę się zagłębiał tu w fabułę. Aż tak bardzo. Czy będzie to jakaś notka? Nie wiem. Ale naprawdę szkoda, że nie będziemy już chodzić po tym psychiatryku, ale czeka na nas jeszcze DLC. Więc jednak coś będziemy robić. W ogóle nagrałem tego odcinek o 23. Dobrze, wybaczcie za laga. Nagrywam tego streama o 23:30, 29, ale zaraz będzie 30. Dlatego, bo o północy będę robił streama z Mleczkiem, w sensie na jego kanał. Do mnie link do Twitcha macie w opisie. Coś tutaj tak czerwono. Jakieś maszyny. Umyj ręce. Wtedy jeszcze covida nie było. Wybaczcie mi za lekki katar. Nagrywam to tego samego dnia co poprzedni odcinek, ale ja wam to nagrywam na zapas. O kurczę. To chyba ten doktorek, którego byliśmy na NFZ. No.
You paying attention?
Ja ogólnie to wstawiam wam teraz momenty z całej mojej serii, dlatego że chcę zrobić, wiecie, taki nostalgiczny odcinek. Autopis odmieńców.
To jest za długie, nie chce mi się czytać. Jak ktoś chce, może sobie zacząć to poczytać. A my? Są tu drzwi. Dobra. A jakby co, bo Mleczko pewnie będzie oglądał ten film. Mleczko, nie obraź się, ale nagrywam to przed streamem, dlatego że znalazłem trochę czasu, a pilnie chcę odcinek nagrać. O, patrzcie, co mamy. Spróbujmy tu wejść. O! Notatka. Algorytm morfogeniczny, a oto i pole morfogeniczne. Kilka linijek matematycznego algorytmu przeprogramuj na zmień w nocne zjawy kilka liczb na tablicy. Dajcie mi piłę i parę godzin sam na sam z ciałem doktora Wernickiego. Jestem mu coś winien. Dobra. Lodówki. Jakby się tak schować w lodówce i odpalić bombę, jak w tym filmie, nie pamiętam którym, a Indiana Jones chyba.
6, 5, 3, 2, 1, 0.
To nawet nie byłoby głupie tak wysadzić tą placówkę. Ale chyba potem tam wiele osób to sprawdzało i wychodziło chyba, że to byłoby niemożliwe. Przyciszę sobie grę trochę, bo... Oj, wybaczcie z tego laga. Tam mam uciekać. Kurwa. Wybaczcie za lekkie problemy, ale dzisiaj mój komputer mi coś świruje strasznie. Wejdziemy, idziemy. Nie wiem, czy jest blisko, czy nie. O! O kurwa. No i doigraliśmy się. Prosiaczku, ty chyba na siebie nie patrzyłeś. O! <laughs> I stary umiera. Nawiązanie do starego z mlekiem. Dawaj, Walrider. On się nie modlił, go widziałem, go obserwowałem przez całą grę. On się nie modlił do ciebie. O kurwa. Walrider wziął sobie te słowa za mocno do serca. Notatka. Śmierć żołnierza. I tak właśnie skończyłeś, rozdarty na strzępy od wewnątrz, z widokiem na swój szpik rozbryzgany na ścianie. Z jednego piekła udało ci się uciec, Christianie Walkerze. Boże, mam nadzieję, że nie przyszykowałeś kolejnego. A, było się modlić do Walridera. Albo dobra, nie będę mówił, bo sam się nie modliłem.
Nie, dobra, tu byliśmy. Tam nie idziemy z tego co pamiętam. O, proszę. Ja wam to przyspieszę, albo nie, posłuchamy go w sumie. Jakiś typ, musimy się schować. To kto to w ogóle jest? Bo nie pamiętam do końca. Karabiny. Oj. To jest Wernicki? Wernicka, czy kto to? Który ten? Jako ciekawostkę wam powiem, że w tym nowym Outlastie da się go chyba znaleźć, jeśli ostatnio dobrze grałem w lobby i patrzyłem. O, ktoś miał urwanie głowy. Ty bez kitu. Ej, bo w tym... Nie, on ma wykręconą głowę? Ta, on ma chyba wykręconą, bo myślałem, że w ogóle całego go wykręciło. A nie, bo on leży tak, bo ja myślałem, że on wiadomo inaczej leży. Zrobię to z wielką... A nie, nie. Czemu ja go mam zabijać? Przecież on mi zabił jeden z moich większych problemów w życiu. A, bo on jest tym złym. Żeby uciec, musimy go... Coś mówił? Nie wiem, dzisiaj mam straszne ścinki w tych grach, one nawet nie są na internet. Dobra, bo on nas tu może ganiać. Nie chciałbym, żeby mnie zobaczył. Na kuchni. Co serwują? Chyba jelita. Coś tu jest? Kurwa. Jestem skupiony w chuj. A nie, bo on z tej strony idzie? Tak, on z tej strony idzie. Chodź tu, no hona solo. Albo dobra, wiesz co, jednak stchórzyłem. On przez drzwi chyba przenika.
Kurwa. Chuj, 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 spierdalamy. Zostaw mnie, kurwa. Ja tak powoli to otwieraj. O. Chuj, kurwa. Przez całą serię nie umarliśmy ani raz. Kurwa, Walrider musiał nam to zjebać. Chuj mu w dupę. Naprawdę. Naprawdę. Idziesz, ty kutasie? Dobra, chodź tu. Widzę. No to idziemy. Szybkie zaokrąglenia robimy, bo ja nie pamiętałem, dokąd się szło. Walrider wszystko zjebał. Masz szczęście, że tu nie ma osiągnięcia za przejście całej gry bez śmierci. To kurwa, po chuj mi te dokumenty. No ale zginąłem głównie z ciekawości, bo też coś czułem, że myślę, że wiedziałem, gdzie mam iść, ale kurwa, dokumenty są dla mnie ważne. Bateryjki. Mam 10 baterii, 10 na 10. No bo jakieś osiągnięcie zdobyliśmy, coś takiego chociaż. Albo on nas chyba dalej goni, wiecie? O! O, jakież to ciekawe miejsce. Co grałeś? Nie grałeś nic. Dokumenty. Bogowie i potwory. Uwaga dla całego personelu. Od konsultanta MD Rudolfa Wernickiego tekst poddyktowany. Nie oddawajcie czci chmarze, ani nie pozwalajcie urcynom na was wpłynąć. Każda świadoma istota oparta o tę technologię będzie tak dalej od nas lepsza, że wzbudzenie boskości będzie zrozumiałe. Zawsze te spoglądaliśmy w chaos i nazwaliśmy go Bogiem. Teraz jesteśmy obdarzeni taką mocą, że ta wiara mogłaby nas zniszczyć. Nie dajcie się nam omamić. Pamiętajcie, że jesteście ludźmi nauki. Tu nie możemy wejść? Nie możemy. Dobra, idziemy. Ja już czytałem te ostatnie notatki, bo one są dosyć ciekawe. O kurwa. To miejsce bardzo dobrze kojarzę. A za dobrze. Hop, dokumencik. Jeśli będzie już jakieś środki.
Ja już tych długich dialogów nie będę czytał. O, mamy Billy'ego. O, <laughs> notatka. Billy Hope. Z dokumentacji medycznej Billy'ego wynika, że ma 23 lata, co z niego zostało wygląda co najmniej 50 bestialskich okrucieństw. Zabicie go to akt miłosierdzia. Nie wątpię. Nie wątpię, bez urazy, ale mu rurki powtykali w dupę, też mu wetknęli, nie. Tej różny, tu jest kula czerwona. Dobra. A, tam najpierw idziemy chyba. Najpierw tam. Będzie trochę dłuższy film dzisiaj wyjątkowo. Tu wejdźmy. Mamy notkę. Dokument w sensie. Dokumentów to jest dużo pod koniec gry. Współczesny Prometeusz. To jest kolejna część. Jeśli będziecie chcieli film, w którym ja je wszystkie pozbieram, potem wam pod koniec filmu przeczytam je, to możecie napisać: Jezu, i znowu coś o tych zaworach. <clears throat> Dobra. A? Nie pamiętam, ale było tu takie miejsce, w którym dało się łatwo to przyspieszyć. W tu. Bo dzięki temu nie musimy iść po schodach i sobie ten czas przedłużać. Dobra. Biegniemy, biegniemy. Ach, dobra. To jest w ogóle nagrywany film na zapas, nie? Więc jak jestem, więc to, co się wydarzy potem, to nie wiem, czy jest ten. Bateryjka? A już nie mogę, mam za dużo. I to jest też późna godzina, więc mogę być trochę martwy w niektórych momentach, cichy. Bo już potem to już jak mam 21, to mam siłę, ale chyba ni chuja się chce. Biegniemy, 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 biegniemy. Biegniemy. Kurwa, dużo jeszcze tych schodów? Oj! Mamy to. To był ten chyba skok, który był jednym z tych, które mogły spowodować śmierć w całej grze. On za nami tu jest, prawda? Jest. Aha, mam to.
Jakbym nagrywał z kamerką, to by widział moje środkowe palce. Ara, o kurwa, dobra, jednak powinienem przestać go wyzywać, patrząc na to, jakie on ma zdolności. Dokument? Kurwa, ile tych dokumentów jeszcze będzie? Pozwolenie na przeniesienie. Myślę, że przeczytaliście sobie, zatrzymaliście sobie ten film. W filmie jest dużo notatek, pewnie wiele pominąłem. <clears throat> Się wydawało, czy gdzieś tu był taki skok, który... Oj, wybaczcie za laga. Dobra, musimy biec jednak. No i teraz będzie nam ciemniej. Niedługo w ogóle szykuję kolejny horror poza Outlastem do nagrania. Chyba będę musiał go kupić. Nie będę wam na razie zdradzał, co to za horror, ale powiem, że jeden z tych, który będę nagrywał, ma już powoli swoje lata. Oj, zapomniałem o tym. O, cześć. Zapomnij o tych środkowych palcach i jak cię wyzywałem. Oj, o kurwa. Nadchodzi on. Stary wrócił. A Jezu, flashbacki o naszych starych filmach wracają. <laughs> Żeby nie było, ja to demontowuję w celach humorystycznych oczywiście o tych flashbackach. Tego w samej grze nie zobaczycie. Dobra, dobra, dobra. Dobra, aktywujemy. Nadchodzi on. Stary wrócił. Spokojnie. No. Są rzadkie, ale podobno wypija on mleko z piersi śpiących kobiet, a krew sytych mężczyzn. Skoczyłem? Dobra. Na początku starajmy się. O kurczę, krzyż. No, łatwo, wygrana. Oj, chyba się Billy wkurzył. Spokojnie. Ale ręce ma puste, więc chyba bez mleka. No, niespokojnie, bo on jest martwy, jakby to... No. <clears throat> Walcz. Ale ja dzisiaj tylko na konsultację przyszłem. Ej, no kurwa, ci w sumie ciężko z nim walczyć. Dobra, przepraszam, że cię wyzwałem. Zostaw już mnie, zostaw. O, kamera. Czasami mi obcego z tego filmu przypomina. Obcy. Taki łeb ma trochę.
Ten tego powyginało, stopy mu w kosmosie leżą. Nie wiem, kurwa, co oni tu za maszynę budowali, ale kurwa, bawili się mocno. Ach, dobra. Notatka. Śmierć. Billy nie żyje, Walrider i Chmara, cokolwiek by to było, nie było, odeszli. Razem z nimi, nieważne, czy uda mi się uciec, czy może zginę. Cokolwiek się stanie, będę wolny. Dawno nie wspominam o tym, że bo dawno Walridera nie widzieliśmy, że Walrider to po polsku ścianojeździec. Tylko tutaj tego nie piszę, ale byście sobie wpisali, to gdzieś to piszę, bo to gdzieś kiedyś było. Dobra. Tutaj przed zakończeniem, bo jak możecie się już domyśleć, to już jest zakończenie gry oczywiście. Powoli. To pokażę wam notatki wszystkie, które zdobyłem. Zdobyłem raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 notatek mamy. I dokumentów mamy trochę więcej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 4, 25, 26, 27. Pewnie jest ich więcej. Tu mamy jeszcze od informatora wtedy. Dobra, idziemy. Outlast, proszę Państwa. Ostatni odcinek na moim kanale. To będzie chyba w ogóle pierwsza gra w historii, którą skończyłem na moim kanale, na filmach. Ja zaraz idę do Mleczka na streama. Nie wiem jeszcze, w co będziemy grać. Ach. No nie powiecie, ta gra jest świetna. Kurwa, jak zombiak chodzi, nie? Dobra. Dobra, lecimy. Ach.
Specjalnie się dla was uciszyłem, żebyście mogli usłyszeć, co się stało z tamtymi żołnierzami. Ukarany, ukończ grę, dostałem osiągnięcie. Dobrze. Dziękuję wam za obejrzenie całej serii u mnie na kanale. Jak mówię, jest to film, który nagrywam w tym samym dniu, gdzie nagrywam przedostatni odcinek. Przelecimy sobie te napisy końcowe. To był ostatni dłuższy film. Jeszcze będę go montował. Naprawdę dziękuję wszystkim, którzy oglądali go, którzy oglądali shorty, które z niego wypuszczałem. Ja jeszcze pewnie shortów parę ze starych odcinków wypuszczę, ale na pewno to już będzie po tym, jak już, no po filmie już, nie? Więc jeszcze raz dziękuję wszystkim. My sobie przelecimy szybko napisy końcowe i co? Widzimy się w kolejnych seriach na moim kanale, no i w dodatku, nie? Do Outlasta. Chociaż według mnie Outlast 1 to jest i tak taki, wiecie, taki klasyk. Według mnie. Bo Outlast dodatek do Outlasta jest taki, wiecie, fajny też, ale to jednak w jedynce chodzimy po tym budynku, zwiedzamy to i napotykamy te wszystkie dziwadła i jesteśmy ciekawi, kogo jeszcze tu spotkamy, czy uda nam się uciec. No jak okazuje się, że jak się okazuje, nie udaje nam się uciec. Ale tak to niestety bywa. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak skończą się napisy, film się skończy. Ja wam je tylko szybko trochę przyspieszę w tym czasie, dlatego że chciałbym, żebyśmy jednak mogli zobaczyć, kto stworzył tą grę. W innych grach pewnie tego przypadku nie będzie, ale ze względu na to, że to jest jakby no pierwsza gra na naszym kanale, którą skończyliśmy, to dam wam napisy. Dziękuję za obejrzenie filmu i trzymajcie się. Cześć. A tutaj mam specjal podczas montowania dla cierpliwych. Chciałem zrobić wam taki wyjątek, nie? Ale Outlast mi się ostatecznie zaciął i nie mogłem tego nagrać, więc taki macie specjal. Dziękuję wszystkim, którzy byli w serii. Bardzo miło wspominam tą serię. A i od razu do osób, które będą z YouTube'a, które będą widziały ten film, wszystkie dźwięki z tego filmu, w sensie ta muzyka na przykład i ta scena z Indiana Jones, wszystko jest w opisie Ten są linki, więc nie ma co się czepiać. Dziękuję za obejrzenie filmu i cześć.